Pytanie, co tu zjeść? Zaczynamy od śniadania oczywiście. Tu różnego rodzaju makarony z jajeczkiem, pałeczki takie, paluszki krabowe, pojedyncze jajka, tofu chyba. Tu jakieś zestawy też, onigiri różnego sortu. Nawet można taką polską kiełbaskę sobie zjeść. Albo wędlinki kawałek, czy plasterki. Takie zestawy to dosyć droga rzecz, bo tutaj taki zestaw z 500 jenów, czyli jakieś 20 zł. Tak? 20 zł. 20 zł taki zestaw. A coś jak pełne danie za 20 zł, nawet całkiem świeże, to nie jest takie przytrzymywane długo, bo to macie sprzedać w ciągu jednego dnia. To może i nawet nie tak źle jest cenowo. Szybki przegląd jeszcze przez prasę. U góry jakieś mangi, tu jakieś młodzieżowe pisma a la Bravo. Tutaj. Na popicie mamy miętową herbatę latte z mlekiem słodzoną. Dziwne smaku, ale nawet całkiem dobre.
Nawet przystępne.
Tu jeszcze mamy tak, melonowe ciastka.
To jest chleb.
No, od chleba to wiecie, jak prawdziwy chleb tylko w Polsce.
To jest chleb.
Ja to tak bardzo skromnie kanapeczki. A Karina tu oczywiście poszła w rzeczy chemiczne
Bo głodna jestem, no.
i kary tutaj zapodaje.
A to jest duży.
Wreszcie wychodzimy na powierzchnię po jakiejś długiej godzinie jeżdżenia po podziemiach, bo się oczywiście ileś razy pomyliliśmy. Dobrze, że mamy ten bilet trzydniowy, to dwudniowy, więc to takie bez kary się było. I teraz idziemy do tego parku Goyen. Na świeże powietrze, na łono natury pooglądać. Jest słońce wreszcie. Jest, udało się, wyszliśmy na górę z tych tuneli. Dobra, Karolina, prowadź, gdzie teraz?
O! A żebym to ja wiedziała? To musisz włączyć mapkę.
Jesteśmy tu, a tu jest ten park. Zapłaciliśmy za bilety 400 jenów za osobę, 200 za osobę, czyli jakieś 8 zł, żeby wejść do tego parku.
200 za osobę.
I żeby łapać Pokemony tam.
Na QR koda jest bilet. Po japońsku, my po japońsku rozumiemy jako tako. Co tu mamy? Jakieś jeziorka, bramy świątyń.
Masz tak, różne rodzaje ogrodów. Tu jest na przykład ogród angielski, tu jest francuski, tradycyjny japoński ogród i tu jest coś dla matki z dzieckiem, jakiś lasek, taki zakątek.
My sobie nie żartujemy z tymi Pokemonami, bo większość osób z telefonami w ręku to ma włączone Pokemony i chodzi i szuka i zbiera Pokebole, no. A gdzie indziej szukać Pokemonów jakichś trawiastych i tak dalej, albo wodnych, jak nie tutaj, w parku. No właśnie, nie wiem, czy słychać to, takie piłowanie non-stop.
To nie jest remont.
Tu są takie robaki, które uprawiają remont i cięcie piłą mechaniczną. One się chyba zajmują docinaniem drzew. Dobre jest z nimi to, że się zamykają, jak się robi ciemno. My tu nie kręcimy tylko vloga, więc sobie zobaczycie w konkretnym filmie, jak to pięknie wygląda wszystko. A teraz tylko chwila przebitek i będziemy jechać dalej z koksem. Pani już wzywa po raz drugi, żeby opuścić park, żeby przygotować się na poniedziałek, przestać łapać Pokemony, a budować nową, lepszą Japonię ku chwale cesarza. A przede wszystkim, żeby cesarz się nie wstydził za swoich rozpokemonionych łapaczy Pokemonów, trenerów. I wszyscy grzecznie już wracają do domu, bo jak ktoś nie wróci, to mu odstawiają ryby i sushi na miesiąc.
I może chodźmy do Sanku z polody.
I idziemy na lody. Hi. Ogólnie te lody to są takie trzyczęściowe. Tu na zewnątrz dookoła jest taki lód wodny, prawie że z samej wody zabarwiony jakimś smakiem. Niby śmietankowym. Na środku są mleczne lody śmietankowe, no i ta fasola. I tak ten lód wygląda w całości. W całej swojej okazałości. Zaglądnęliśmy do jakiejś knajpy, coś znaleźć na kolację. Są różne zestawy. Pierożki gyoza, jakieś chyba tofu albo ciasto z jajek, ramen plus jakaś zupka. 670 jenów.
To inny zestaw. Tutaj panowie nam trochę zakurzyli papierosami, jest zakaz palenia tutaj, ale od 10 do 14 tylko. I co zamówiliśmy?
Będziemy jeść pierożki gyoza. Ten zestaw 6 pierożków i ten podstawowy jakiś ramen. Nie wydziwialiśmy, wzięliśmy ten taki najbardziej ogólny. To jest chyba wieprzowina.
Miejmy taką nadzieję, że to wieprzowina. Bo ja to będę jadł oczywiście. Karina bezpiecznie w pierożki poszła,
No bo ja strasznie chciałam te pierożki spróbować.
ale pytanie, czy w tych pierożkach jest wieprzowina? Na pewno.
Jakie to wielkie.
I tu mój ramen.
Jak pachnie?
Rybnie pachnie. Uwielbiam. Wiecie, ramen tutaj to jest, wiecie, podstawa diety. Wszyscy oglądają Gonciarza, więc wiedzą. Ja nie będę tutaj się rozwodził nad tym ramenem, jaki jest off. A tylko zacznę go jeść. Ogólnie to tak smakuje jak taki trochę rosół, ale z taką nutką rybną, glonową.
No. Nie, rybną.
Rybną. Ustaliliśmy wspólną wersję. A trzeba powiedzieć, że my do ryb to tak średnio i do owoców morza, a to nawet całkiem takie przyzwoite w smaku, do zjedzenia. Mistrz pałeczek.
Warzywa i mięso, tylko nie jestem pewna, czy to jest wieprzowina, czy to nie jest jakiś drób mielony.
Mhm.
W sensie kolor jest taki jasny.
A jak oceniasz w smaku?
W porządku.
Pierwsze kuchenne, kulinarne koty za płoty w Japonii. Także jesteśmy wdrożeni. Chrzest bojowy przeszliśmy i teraz możemy wyruszać na przestwór oceanów kuchennych podwojów. Akihabara słynie z cosplayerów i tych wszystkich przebierańców, z gier, tych salonów gier, które mamy tutaj obok, sklepów z elektroniką i tak dalej, i tak dalej. Przejdziemy się tą ulicą. Ulicą. Okolicą. Bardziej. Salon Segi. Wchodzimy. Czyli jakieś konsola, która dawno zdechła. A, to nie konsole, tu są te oszukiwacze, łapacze i tu można coś sobie ugrać. Ze Star Warsów na przykład. Nawet. A i sam Pikachu przebierający się za Snorlaxa. Digimony. Digimony nawet tutaj żyją. Trafiliśmy do następnego raju automatów. Znowu te łapacze. Tutaj ludzie pracują, żeby coś złapać. Huk tu jest przeokropny.
Co tu się... Kakofonia, ja tam... Co tu się dzieje? Teraz idziemy do chłopaków, co tu grają. Retro gry. Mi się osobiście wydaje, że oni w tym hałasie tak przebywają, w tej kakofonii dźwięków, obrazów i tak dalej, ze względu na to, że ogólnie muszą się zachować cicho, statecznie, wszystko jest cicho i tak dalej i oni odreagowywują w te.
Ale Tokio nie jest ciche. Znaczy, miejscami jest, no ale jak chcą, wystarczy pójść do centrum i tam tak te reklamy napieprzają przecież telebimów, że wcale nie jest cicho. Jak dla mnie to w takim miejscu można dostać nerwicy. Naprawdę.
A dla mnie oni odreagowywują to te wszystkie normy społeczne, które każą się im tak na spokojnie, na cicho nosić, a tam mogą robić co chcą.
Może, nie wiem.
Jak ich głowa rozboli, to wracają do normalnego życia i mogą sobie odreagowywać ból głowy, bo na pitalaniu w automaty, w różne dziwne gry, które...
Możesz pokazać ogłoszenia też takie z paniami.
Tu są jeszcze... Tu panie po... A to DVD jest, 1700, tak.
A, myślałam, że indywidualne jakieś osobiste.
Chyba, że 1700 jenów i tam pani jakaś w tym stroju kąpielowym.
No patrz. A nie swoje się czuję w tej ciszy jakoś aż.
To wracajmy. Tak kropi coś?
O nie.
Szybko.